Zakupy za 250 zł w trasę. Zakupy w trasę. Dwa bułki, chleb z ziarnami, mały chleb, chleb suchy, skyr jagodowy, skyr jagodowy, skyr, skyr jagodowy, skyr turkusowy, skyr, serek skyr jagodowy, jogurt, jogurt, do picia jogurt, jogurt do picia, jogurt do picia, kiełbasa czerwona, kiełbasa biała do wody, cienka kiełbasa, pasztet, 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 drogi, ale zdrowy, parówki ze parówki, cztery banany, cztery pomidory, dwa mandarynki, dwa papryki, dwa flaszki do picia, picie do zapicia, Łomża, druga Łomża, trzecia Łomża, czwarta Łomża, piąta Łomża, szósta Łomża, siódma Łomża, Łomża ósma, polski słód i chmiel, bardzo zdrowe, pyszne, pyszne, grapefruit, dwa różne jabłka, kawa w proszku, serek z czosnkiem, serek z czosnkiem, serek z czosnkiem, serek bez czosnku, słodki serek, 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 słodki serek, dobry, zdrowy. Sraj taśma, zapomniałem kupić, ty kup dużo, będziesz osrany w pierwszej trasie. Taka ryba z papryką w pudełku, śledzie fiatowe w śmietanie, ser z pomidorami i z Brazylią, cukierki, gumy do żucia, gumy, margaryna bez konserwatorów, baton na mięśnie, drugi baton na mięśnie, baton na mięśnie, turkusowy, dwa gruszki, kiwi, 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 mleko 15%, bardzo zdrowy sok, bardzo zdrowy sok, Monstery, Monster Black, Monster Black i Monster Tiger, czarny makaron, bardzo zdrowy, musztarda, musztarda, ketchup, ketchup, sok z cytryny, zdrowy, zdrowy. Taki zapach deodorant Sofia, fajne chusteczki, woda do picia i taki baton z tygrysem. Zakupy za 250 zł w trasę. Zakupy w trasę. 250 zł.